Jak nie możecie widzieć, tak to znowu ja, Oponka, dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta V R. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. E, ostatnio skończyliśmy w tym miejscu. E, gdzieś tu słyszę pajączka. O, pajączek. Będziemy dzisiaj to kontynuować. Ja się go pozbyję na początek. No więc tak. Mm, będziemy musieli sobie tutaj skopać. I przy okazji oczywiście muszę poczekać na dzień, bo łóżka nie mam. Znaczy nie mam wełny też na łóżko. Muszę sobie poprawić. Więc yy, widzimy się, jak tutaj zrobię takiego szybkiego timelapsika z budowania. I przy okazji pewnie się zrobienie. No to lecimy. <clears throat> O, dobra, szybka walka z zombiakiem. No ile? No to się dobra było. Dobra, na razie mamy tyle. Jeszcze nam postawi jeden, drugi, trzeci, czwarty filar. Podwyższę o jedno i zrobimy tutaj deseczki i będą zaokrąglone okna. Dobra.
Dobra. Mm, na razie chyba na tyle skończyłem. Tylko jeszcze tutaj muszę sobie wyburzyć. I na chwilę obecną mamy tyle. Daszek, dach ja ogólnie bym dach dokończył później. Na razie bym tutaj już przyniósł do środka ten crafting. Muszę sobie jedzonko zrobić. Mm, dobrze. Dobra, trudno się to robi, tam będzie. O, o. Trzeba wcelować. Okej, mam. Yy, postawię sobie tutaj pochodnie. A dam tutaj sobie jedną. Yy, I nakopiemy szybko szkło. Lecimy pod wodę i kopiemy, kopiemy. O kurde. Aha, dobra, śmiesznie. Muszę się pośpieszyć. Dobra, trzeba wypływać. Uh! Muszę tak, okej, popływać. I teraz tak, lecimy pod wodę. Było bardziej realistycznie, kopiemy. Czemu się rusza? Czemu nie... Aha, bo... Nie! Szybko! Dobra. Muszę tak podtrzymać, żeby mi pływało. I lecimy jeszcze raz. Jak macham ręką, to jest niby szybciej, ale nie wiem czemu to tak się ciągle ruszam. O, dobra. Co muszę przepłynąć i płyniemy do brzegu. I... Dobra, tyle. Ach, muszę wziąć. Karpik. O, dobra. Dobra, chyba dziewiąteczka na razie mi wystarczy. Nie wiem, czemu tak biednie, ale... Ale będzie. A przepalę sobie dębem, jak już tam tego robię, mi nie będzie za bardzo potrzebne.
Dobra. Okej. I za chwilę wracam. Widzimy się. Dobra, już wróciłem i akurat mi się skończyło przepalać. No to bierzemy. A, no na drzwi mi starczy. Stawiamy pierwsze szyby naszego domku. Już jeszcze pięć. A to dam sobie to okno. Nawet mi starczyło. Mogłem nakopać więcej. Dobra, aha. Mm, idealnie. To wygląda tak beznadziejnie. Zostawiam to już, już mi się tego nie chce poprawiać. Dobra. Mm, trzeba się przejść do kopalni, tylko sobie zrobię oczywiście lepszy kill off. Mm, trzeba jakąś sobie żelazną zbrojkę zrobić, tylko trzeba się przejść do kopalni, w ogóle trzeba taką kopalnię znaleźć. Dobra, i przepalimy sobie szybko jedzonko. I przy okazji się ogrzejemy. Ale ciepłość. Nie wiem, jaka ciepłość. O. No, a mnie lepiej mówili, żebym nie wkładał palców do, do piecyka, bo zgaśnie. Mieli rację. Dobra. Lecimy. Żarcie? Jest. Pochodnia? Jest. Pochodnie dam sobie tutaj. I będzie mi prościej. Będę mógł sobie zrobić tak. Dobra. Szybki. Miałem mówić szybki timelapsik, ale coś tam musi być tego filmu. Dobra, lecimy. Jaki duży grzyb! Takie to by się jadło. Dobra, lecimy z kopalnią. Jak będą odgłosy w tle, to bardzo przepraszam. Tutaj. I teraz minusem jest znalezienie kopalni, ale coś się znajdzie. O, a, bo tu mogę jeszcze ekran obrać. Mhm, dobrze. Przepraszam, ja się wyciszę. A także wróciłem. Przepraszam was bardzo. Yy, dobrze, także pójdziemy. No dobra, na tą górkę jakoś. Spróbujemy wyjść. Kurczaczek, chodź tu. Tak, yy, trzeba poudawać, że idziemy go pogłaskać. Jakiś ciebie su... O, tak daleko żeś poszedł. O, nie tylko. Dobra. Szybki timelapsik, time, timelapse, jak szukamy kopalni, bo kiedy ja to znajdę, to minie pół roku. Dobra, lecimy.
Okej, szybki fight z krówkami. Cio! Cio, chodź tu, wracaj tu. Aha, aha, aha. Gdzie ty uciekasz mi tutaj? Cię zaraz znajdę. Dobra, leżysz. I też. Dobra. O, kopalnia! Krówki kopo, ko, kopalni, to jest to. Aha. Dobra. Super kopalnia. To lecimy dalej. No i mamy kopalnię. Długo wyczekiwaną. Teraz trzeba ją zbackroomsować. Ja nie mogę, lisek! Poczekaj, sobie pożyczę trochę jagodek, wiesz? Nie, nie bądź zły. Taki siudziasi! Dobra, już tam poleciał do lic, po lisku. Mam przynajmniej co jeść. Jak będą przerywki, to przepraszam, bo trudno jest streamować na O B S-ie. Przez O B S-a. Mm, wiara. Dobra. Teraz tak. Idziemy tam, czy idziemy tu? Nie wiem, idę tu. Okej. To była dobra myśl, nie powiem, że zła. Ej, niczego tu nie ma. Dobra. Minecraft Shaft. Kopiemy. Żelazko. O, żelazo więcej. O, więcej. O, więcej. O, więcej. O, więcej. Dobra, tyle. Teraz trzeba się tu wykopać. Tu już nic nie będzie raczej. Fajnie sobie muszę stawiać tej pochodni, mam shadery. To jest plus. Gdzie on jest? I jest tam dwójka. O, tu jest. O, o! Spadaj! Nie, siekierka mi padła z łapki! Tak, drugi z góry. Aha. Szybko jemy. Dawaj tą jagódkę. Dobra, szybki crafting. Czyli co? Ech.
Szybkie jedzonko. Dobra, jest siekiera. Jest siekiera, jest moc. No dobra, jeszcze mamy zero. Dobra, i teraz lecimy. Czu, czu, czu. Giorgini, gdzie jesteś? Ej, bo on jest jakiś scary. O, kurde! O! E, to było proszę, myślałem. Dobra, jemy jagódki. I lecimy, a tu nic nie było. Subcio! Po prostu super, marnujemy czas. Nie, tu gdzieś kolejny chodzi. Czy ja się nie boję, ale nie chcę się z nim bić. Dobra, z kilofem po kopalni, bo inaczej jak. No, Giorgini tam nikogo nie ma. Idziemy do góry. Kurde. O! Nice. Że... Ile? Aha, dobra. Na początku zlutujemy dół. Kurde, Giorgini tam stoi. Uuu! Kop to, kop to, kop to, kop to, tam już nie ma nic więcej. O kurde, wpadłem gdzieś, wpadłem gdzieś, kop to, kop to, kop to. Hmm. Wiecie, co wam teraz powiem? Skoczymy tam, ale... Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zobaczymy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!